Cześć, witam Cię serdecznie w kolejnym odcinku Astrokultury, a konkretnie w Astrokwadransie, czyli w takiej skróconej formie całego astrokulturowego odcinka. Myślę, że wszystkie baranki i wszystkie osoby z Merkurym w znakach ognistych to docenią albo w znakach kardynalnych, bo jest tutaj krótko i konkretnie, bez rozwodzenia się. Mam nadzieję, że ta forma Wam w ogóle odpowiada. Ja jestem Agata Julia, znacie mnie pewnie jako Julia Astrolady. Zajmuję się astrologią już od sześciu lat, tak profesjonalnie. Robię też sto różnych innych rzeczy, działam na, na rzecz praw natury. I dzisiaj chciałabym opowiedzieć Wam, ponieważ to jest pierwszy odcinek w nowym roku, to chciałabym, żebyśmy się zastanowili, no w zasadzie ja się zastanowię, <laughs> czy ten nowy rok astrologicznie już mamy, czy też nie. Bo mało kto, a może ci, którzy znają się na astrologii, to to wiedzą, ale wydaje mi się, że nie jest to taka powszechna wiedza, że nowy rok astrologiczny wcale nie zaczyna się w styczniu. Tak naprawdę nowy rok astrologiczny zaczyna się w momencie, kiedy Słońce wejdzie do zerowego stopnia znaku barana, co ma zazwyczaj miejsce w okolicach dwudziestego do dwudziestego pierwszego marca i to wydarzenie zbiega się z równonocą wiosenną, czyli takim wydarzeniem, kiedy na półkuli północnej rozpoczynamy wiosnę, dzień i noc mają wtedy mniej więcej równą długość. Jest to bardzo mocno związane z symboliką barana, który jest pierwszym archetypem, pierwszym znakiem zodiaku. Jest cała jego barania znaczeniowość opiera się o te początki, o inicjowanie, o bycie pionierem, o bycie pierwszym. To jest początek, coś, co się rodzi, coś, co to jest trochę jak ten taki przebiśnieg albo jak to życie, które po tej zimie wychodzi do góry. To jest baran. Z tym tego barana można jak najbardziej kojarzyć. I baran jako pierwszy znak zodiaku, dlatego ta jego energia jest tak bardzo związana właśnie z jakąś inicjatywą, z dynamiką, ze świeżym startem. I to jest tak naprawdę moment, który w astrologii symbolizuje nowy początek i nowy rok astrologiczny. Więc słuchajcie, nie przejmujcie się zupełnie tym, jeżeli w styczniu nie uda Wam się tych planów, wielkich planów nowy rok, nowa ja zrealizować, bo spokojnie do marca, do dwudziestego, dwudziestego marca jeszcze jest chwila.
To jest też, ta równonoc wiosenna jest też takim kluczowym momentem, który wyznacza początek nowego roku astronomicznego. Jest to ciekawe, bo tutaj myślę, że można by było wspomnieć o różnicy między astrologią zachodnią i astrologią wschodnią, o różnicy między zodiakiem tropikalnym a syderalnym, to chyba tak się po polsku nazywa, jest taką fundamentalną kwestią w astrologii. I to może jest dobry moment, żeby o tym, o to zahaczyć. No więc astrologia zachodnia, ta, którą uprawiamy my tutaj na zachodzie, ja również, opiera się o zodiaku, o zodiak tropikalny, który to bazuje na cyklach słońca i porach roku. Początek tego zodiaku tropikalnego, zerowy stopień barana, po, powiązany jest z równonocą wiosen, wiosenną, niezależnie od tego, gdzie e, ten gwiazdozbiór barana wypada. I to zaraz Wam wytłumaczę. Jeżeli chodzi o zodiak tropikalny i astrologię zachodnią, tutaj ten zodiak dzieli się na dwanaście równych części i te dwanaście części odpowiada dwunastu znakom zodiaku i zaczynamy od zerowego stopnia barana. Ym, bardzo mocno zodiak y, ten zachodni, tropikalny, związany jest z cyklem Ziemi, z tym, z tym jak pory roku funkcjonują. Natomiast ten zodiak syderalny, który, na którym opiera się astrologia wedyjska, ta daleko wschodnia, opiera się na rzeczywistym położeniu gwiazdozbiorów na niebie. I tutaj yy, precesja to jest takie zjawisko, to musi paść to słowo, czyli yy, precesja osi Ziemi. Yy, to jest takie zjawisko, które wynika z ruchu osi Ziemi, który trochę przypomina taki ruch obracającego się bąka. I przez to zjawisko gwiazdozbiory przesuwają się względem punktów odniesienia na Ziemi. To jest może trochę skomplikowane, fajnie by to było sobie zobrazować, ale można by to było najprościej zrozumieć tak, że tam, gdzie jest gwiazdozbiór, gwiazdozbiór barana, gdzie zachodni astrolog uważa, że jest gwiazdozbiór barana, dla astrologii wedyjskiej on jest przesunięty. Astrologia zachodnia bazuje na tym, na tym umownym ułożeniu. Podzieliliśmy sobie niebo na dwanaście punktów i na dwanaście odcinków i koniec, a astrologia wschodnia, wedyjska, patrzy de facto, gdzie te gwiazdozbiory są. Gdzie jest gwiazdozbiór barana, gdzie jest gwiazdozbiór ryb. Bo przez to zjawisko precesji Przez ten nieregularny ruch Ziemi, ten punkt równonocy wiosennej de facto znajduje się w gwiazdozbiorze ryb i dopiero za kilkaset lat przesunie się do wodnika. Stąd na przykład idea ery wodnika. Ale jeżeli mielibyście to zapamiętać, to, to najważniejszym jest to, że astrologia zachodnia mm, nie patrzy przez pryzmat rzeczywistych, rzeczywistego położenia gwiazdozbiorów, a astrologia wedyjska, wschodnia tak. Dlatego często, jeżeli, nie wiem, czy to dla, dla Was jest nowe, czy być może to wiecie, ale u astrologa wedyjskiego, gdybyście poszli, to by się okazało, że macie prawdopodobnie zupełnie inne y, punkty położenia, czyli nie wiem, ja na przykład nie mam słońca w baranie, tylko mam słońce w rybach dla astrologa wedyjskiego. I tutaj nie chcę mówić, że jeden system działa, inny nie. Myślę, że działają obydwa, ale jest to zupełnie inny, jest to fundamentalna różnica między jednym a drugim. I dlaczego warto to wiedzieć? Hmm. Przyszła kiedyś do mnie dziewczyna na, na lekcję astrologii, która udzielała konsultacji, która pracowała jako astrolożka, która gdzieś tam się mocno w internecie ogłaszała. I ona się mnie zapytała tak naprawdę, jaką my robimy astrologię. No i to mnie trochę zdziwiło. Mówi, że no, że zachodnią i w ogóle, że ten zodiak tropikalny. I ona wtedy zrobiła wielkie oczy i mówi, że pierwszy, pierwsze słyszy, <laughs> że jest coś takiego jak astrologia zachodnia i wschodnia, wedyjska, że jakiś zodiak syderalny, że co to w ogóle, co to jest. Um, uważam, że jak ktoś się chce określać astrologiem, to to są podstawy. To takie rzeczy należy wiedzieć, przynajmniej yy, podstawowo mieć rozróżnienie i wiedzieć, jaką astrologię się uprawia. <laughs> I tutaj chciałabym Was bardzo, bardzo zaprosić do certyfikacji profesjonalnego astrologa, którą właśnie otworzyłam, którą właśnie rozpoczęłam. Chciałabym, moją ambicją jest stworzyć taki program kompleksowy dla osób, które chcą tym narzędziem się posługiwać, które chcą robić to na poważnie, które chcą rzetelnej wiedzy, które chcą dzięki astrologii pomagać innym, pomagać sobie, które chcą transformować życie swoje i innych, bo powiem Wam, że bycie astrologiem jest naprawdę czymś, co zmieniło moje życie. Nie będę się teraz rozwodzić, bo nie o tym jest ten odcinek, ale bardzo serdecznie Cię zapraszam, jeżeli to jest coś, co Cię woła, I uwierzcie mi, znam kilka przypadków po certyfikacjach astrologicznych czy tam astrocoachowych, które potem przychodziły do mnie się dokształcać, bo mimo że ten program kosztował grube tysiące, to ta wiedza była taka, mm, powiedziałabym, dość wybrakowana, więc jeżeli chcesz rzetelnie i solidnie, to zapraszam Cię serdecznie. Wracając do naszego nowego roku. No, czy ten nowy rok jest? W skrócie nie. Czekamy do marca, czekamy do równonocy wiosennej i do tego wejścia słońca do znaku barana i wtedy tak naprawdę to jest kluczowy moment, kiedy możemy symbolicznie wejść w coś nowego. Nie wiem, jak to Wam leży, ale dla mnie zaczynanie czegokolwiek w środku zimy, kiedy jest zimno, ciemno i, i chce się leżeć pod kocykiem, nie ma totalnie sensu. Te postanowienia noworoczne, ten cały hype typu nowy rok, nowa ja, jest po prostu nienaturalne. Jest nienaturalne względem natu- naszego cyklu funkcjonowania, bo jesteśmy jednak bardzo mocno związani z porami roku, jesteśmy bardzo mocno związani, dlatego ten, ten zodiak tropikalny do mnie przemawia, bo ja jestem bliska cykliczności, jestem bliska temu umieraniu i odradzaniu się symbolizowanemu przez słońce i jego wędrówkę roczną tak naprawdę, przez pory roku i tak dalej, i tak dalej. I tutaj to, jak astrologia zachodnia, jak archetypy działają, bardzo mi, bardzo mi odpowiada. Dlatego ja z, ze wszelkimi postanowieniami czekam, czekam do marca. Ale swoją drogą ciekawe jest to, jak wiele momentów rozbieżnych mamy na rozpoczynanie now, nowego roku, bo na przykład ten nowy rok numerologiczny to jest gdzieś tam chyba we wrześniu. Ja kompletnie się na numerologii nie znam, więc trzeba by było zapytać Roxanę, dlaczego tak, a nie inaczej. Nowy rok astrologiczny, no to jest równonoc wiosenna. Nowy rok mugolski, <laughs> uniwersalny nazwijmy to, to jest no, przełom, ostatni dzień grudnia, pierwszy dzień stycznia. A nowy rok magiczny też jest w innym momencie, bo tak naprawdę nowy rok magiczny rozpoczyna się sabatem Jule, który jest tuż przed Bożym Narodzeniem.
I to też po tym mm, Samhainie, który jest tym takim końcem, ten Wiedźminowy rok też ma swoją datę zupełnie inną od wszystkich innych, które tutaj wy- wymieniłam. Więc słuchajcie, jakby się dobrze zastanowić, to na ten nowy rok, nowa ja można sobie znaleźć ze trzy cztery momenty w, w ciągu roku. Więc jak się w jednym nie uda, to można próbować w kolejnym, co jest chyba całkiem pocieszające. No dobra, jeżeli masz ochotę na wspólną celebrację noworoczną, nowego roku mugolsko-uniwersalnego, jeżeli chcesz wiedzieć, co się będzie działo w roku kalendarzowym dwa tysiące dwudziestym piątym, a astrologia tego i przyszłego roku to jest absolutny kosmos i ten wiatr zmian nas nie ominie i myślę, że będzie globalnie naprawdę mocno, to zapraszam Cię na noworoczny warsztat, który, na którym skupimy się na podsumowaniu zeszłego roku, na zrobieniu konkretnych planów na dwa tysiące dwudziesty piąty. Możecie z egzekucją poczekać do marca, możecie zacząć od razu, up to you. I przejdziemy sobie przez wydarzenia dwa tysiące dwudziestego piątego, bo naprawdę będzie mocno. Więc jeżeli to jest coś, co Cię woła, to zapraszam Cię serdecznie. I do usłyszenia w kolejny poniedziałek. Dzięki temu odcinkowi już wiesz, kiedy astrologicznie rozpoczynamy nowy rok, jaka jest różnica między zodiakiem zachodnim, tropikalnym a syderalnym, więc no to już nie, nie, nie każdy astrolog, który robi konsultacje, to wie. Ja zapraszam Cię bardzo serdecznie do zostania profesjonalnym astrologiem i do wpadania tutaj na Spotify, na YouTube'a czy na inne kanały, żeby posłuchać astrokwadransów lub astrokultury. Dziękuję bardzo, że tutaj jesteś i do usłyszenia. Trzymaj się, hej!